Do Sokółki przyjechała delegacja z Białorusi. W jakim celu?
To przede wszystkim chciałbym przypomnieć, że od 14 lat grupy parlamentarnej, grupy białorusko-polskiej u nas w Polsce nie było. Tak samo my, kilkunastu tylko posłów, uczestniczyliśmy pół roku temu na spotkaniu. No, ja jako przewodniczący grupy parlamentarnej Rzeczpospolitej Polskiej doprowadziłem do tego, żeby grupa przyjechała do nas na rozmowy i poruszyć pewne tematy. To między innymi tematyką w szczególności podkreśliłem i od początku jako współprzewodniczący tej grupy, że współpraca gospodarcza na pierwszym miejscu, współpraca naukowa, kulturalna, turystyczna na drugim miejscu, na trzecim miejscu współpraca na niwie mniejszości narodowych, jak są traktowani mniejszości narodowe na Białorusi, jak traktowane mniejszości białoruskie tu w Polsce i trzecie przede wszystkim współpraca w upamiętnianiu miejsc historycznych, tak czy jak czy w Polsce, czy na Białorusi. To jest trzy aspekty dla mnie bardzo ważne. I to między innymi byliśmy, jako spotkanie mieliśmy z marszałkiem Terleckim, z wicemarszałek Senatu Marią Koc i pokazałem też przedsiębiorstwa i tu między innymi osiągnęliśmy przez 8 miesięcy takie dobre już odwilży współpracy, żeby biznes polski podpisał porozumienie z biznesem białoruskim na niwie takich grup parlamentarnych. I do tego doszło, że dzisiaj zbiegło się spotkanie wcześniej było w Kuźnicy, na przejściu Kuźnicy Białostockiej o projektach transgranicznych i dalszej współpracy, ale tu w firmie Metalfach też pokazałem, jak funkcjonuje, bo ona jednak tym ambasadorem naszego miasta, naszego powiatu jest i województwa, i kraju na tereny wschodnie. I w Metalfachu grupy zapoznały się z działalnością i tu podjęliśmy decyzję, że będzie podpisanie tego porozumienia o współpracy biznesu polskiego i białoruskiego.
A dlaczego wizyta dobiegła na końcu na dworzec w Sokółce?
Jeżeli chodzi o dworzec, to od dalszych kilku już lat jestem zmartwiony, że namawiałem jeszcze poprzednie władze, żeby przejąć ten dworzec zasobów gminnych. To też się stało, zostało to przejęte, ale też dalej trzeba iść. Między innymi, żeby ten dworzec spełniał wymagania dla podróżnych, ale przede wszystkim też, żeby te wymagania, jak spełnimy, to żeby pociągi pasażerskie ze wschodu dochodziły do Sokółki. I od Sokółki tu między innymi to jest centrum przesiadkowe, gdzie tu z Sokółki rozjeżdżają się Turyści odwiedzający czy ludzie biznesu tu z Sokółki na całą Polskę.
Dzisiaj podpisaliśmy bardzo ważny dokument wraz z przewodniczącym Polsko-Białoruskiej Izby Przemysłowo-Handlowej, panem Kazimierzem Zdunowskim.
Сегодня мы подписали очень важный документ с руководителем, президентом Польско-Белорусской торгово-промышленной палаты Казимиром Здуновским.
Ja reprezentuję tutaj biznes białoruski, jestem przewodniczącym Stowarzyszenia Polskiego Biznesu na Białorusi.
Я считаю, что это очень важное событие как для белорусского бизнеса, для Ассоциации польского бизнеса, так как в нашу ассоциацию входит 28 членов, это одни из самых крупных предприятий в Беларуси с польским капиталом.
Stowarzyszenie nasze obejmuje 28 członków i reprezentuje duże przedsiębiorstwa z kapitałem polskim, które funkcjonują i działają na Białorusi. Są to dość duże, prężne przedsiębiorstwa, takie jak na przykład Atlas, Incofood, Śnieżka, Traska Invest oraz wiele banków.
Сюда входят и банки, и Альфа-банк, и Сбербанк, и входит Тайфун, Инкафуд, Атлас, входит Снежка, Уния, Траска Инвест и так далее.
Te wszystkie wymienione firmy, między innymi też nasze przedsiębiorstwo, którym ja kieruję, Bielplast International, które produkuje opakowania plastikowe. To są przykłady działania polskich firm, polskiego kapitału na Białorusi, to, że to jest możliwe i że możemy osiągać sukces.
Поэтому это одни из крупнейших предприятий как в Польше, так и торгуют и развиваются сейчас в Беларуси.
Korzyścią konkretnie tego porozumienia będzie łatwiejszy dostęp do administracji, do biznesu, do organizacji samorządu gospodarczego, przedsiębiorców w celu wchodzenia na rynek. To jest istota tego. Natomiast każdy przedsiębiorca ryzyko podejmuje sam, na własne ryzyko, we własnym zakresie i we własnym sumieniu. Mamy taki bardzo prosty zwyczaj. My nie liczymy przedsiębiorcom pieniędzy, niech zarabiają jak najwięcej i my martwimy się, jeżeli bankrutują. Chcielibyśmy, żeby nie bankrutowali, ale i zarabiają pieniądze na własne ryzyko i bankrutują na własne ryzyko. Taka jest zasada w biznesie.